Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. <clears throat> Podsumowanie lotu ze wtorku. Brakuje z tego lotu dwóch gołębi. Szymla samca i czer- takiego białego na pleckach krzyż miał taki czerwony. No i mogę powiedzieć, brakowało trzech. Dzisiaj doleciał młody. Kurczę, dałem go, a on trzy piórka miał wyrwane i leciał biedak dwa dni. Ale doleciał. On jest z gniazda z tym szymelkiem tutaj. On tam doleciał pod wieczór o dziewiętnastej. Te młódki doleciały. Wczoraj doleciał ten siwek tutaj w klatce ten. Wczoraj przyszedł akurat. No, w sobotę odnawiamy lot. Też damy młode. Tego groszka akurat zostawię, ale włożymy nowe gołąbki. Damy tutaj tego szymla jasnego tam, co siedzi. Groszka z dołu, siwka. Jeszcze jednego groszka tutaj. Kilku gołąbków nie ma. Nie wiem, nie, nie weszły do gołębnika. Tutaj sobie siedzi jeden siwek. Ma swoje miejsce. Siedzi. Ten przyleciał akurat w ten sam dzień. Ale też wykończone były te gołębie. No i pokażę. Tutaj klatka stoi. Bo gołąbek do mnie wszedł dzisiaj młody. Przed chwileczką. Bosy, piszczek jeszcze. Słychać, że piszczy, nie? Zaraz go tam wpuścimy do tych rozpłodowców. Bosy. Jasny groszek. To idziemy go wpuścić. Niech sobie siedzi. O, tu pokażemy parkę jeszcze nową. Jasna groszka z takim groszkiem, samczykiem, piękny byk. Będzie z niego. No. Tutaj ten samczyk czternastka ma tutaj jajka z groszką. Siedzą sobie. Dwa jajeczka. No. Ta samiczka mi ostatnio weszła. Kurde, wchodzą jak do siebie, nie? No i tu kilka parek jest. Z cztery pary czy pięć chyba. Tu młodzik siedzi. Groszek. Parę młódków tutaj jest. Też na sprzedaż. Stary na sprzedaż. No i to będzie na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do soboty. Dobry lot.